Postanowiliśmy stworzyć ten ogródek rekreacyjny. Jednocześnie postanowiliśmy przenieść ten głaz w to miejsce. W towarzystwie myślę, że znakomitym, ponieważ pan prezydent posadzi potomka dębu Chrobry. Nazwaliśmy go Chrobry Junior, zresztą nasz ogródek nazwaliśmy pod dębem i ten dąb, mam nadzieję, że za ileś tam set lat będzie nadal reprezentował nasze obiekty. Jest w dobrym towarzystwie, ponieważ w towarzystwie Głogów, możemy powiedzieć, mamy komplet Chrobry Głogów, za plecami jest boisko tego zespołu.
Tak jak w tym roku wspominamy to, co działo się na przestrzeni 1000 lat, warto również i ten aspekt sportowy wydobyć i warto również o tym mówić.
To jest też chyba taka pamiątka, cześć oddana tym budowniczym i tym, którzy tu projektowali, bo musimy sobie zdawać sprawę, że to jednak nie Polacy, a Niemcy tutaj mieszkali wtedy.
Myślę, że jesteśmy już na tym etapie rozwoju, że tak jak my jedziemy z dużym sentymentem do Lwowa i szukamy tych reliktów polskości i cieszymy się, jeżeli widzimy, że są zadbane, są przywracane pamięci. Tak i tutaj znalazł się kamień, który został postawiony wtedy, kiedy podjęto decyzję o budowie stadionu. Warto wiedzieć, w jakim mieście żyjemy i głogowski jest ten kamień, mimo że upamiętnia tych głogowian, którzy byli Niemcami.